Ja, brat Radosław Kramarski.
Ja, brat Jakub Czajka.
Ja, brat Marcin Guzik.
Ja, brat Mariusz Kozioł.
Ja, brat Paweł Sroka.
Ja, brat Marian Michasiuk.
Wybrany asystentem prowincjalnym, przyrzekam zachowywać wiernie wszystkie obowiązki ściśle związane z moim urzędem według przepisów Konstytucji naszego zakonu.
Tak mi dopomóż Bóg i ta święta Ewangelia, której dotykają moje dłonie.
Tak mi dopomóż Bóg i ta święta Ewangelia, której dotykają moje dłonie.
Tak mi dopomóż Bóg i ta święta Ewangelia, której dotykają moje dłonie.
Tak mi dopomóż Bóg i ta święta Ewangelia, której dotykają moje dłonie.
Tak mi dopomóż Bóg i ta święta Ewangelia, której dotykają moje dłonie.
Tak mi dopomóż Bóg i ta święta Ewangelia, której dotykają moje dłonie.
Tak mi dopomóż Bóg i ta święta Ewangelia, której dotykają moje dłonie.
Drodzy bracia, razem z ojcem prowincjałem i nowo zaprzysiężeni ojcze wikariuszu, drodzy bracia asystenci, życzę wam przede wszystkim, abyście służyli z radością prowincji poprzez tę wieloraką posługę, nie tylko jako doradcy prowincjała, ale również jako ci, którzy wraz z nim podejmiecie wysiłek, ten trud kierowania prowincją przez te 4 lata. Nie jest to łatwe. I życzę wam tego, abyście byli tą siłą dla prowincjała, abyście również byli taką jedną drużyną, zjednoczoną w tym samym celu. Pamiętajmy, cel mamy jasny. Pewnie, że inaczej patrzymy, ale ważne, żeby do tego celu iść razem. I o to się zawsze starajcie, aby te cele osiągać, aby być dla tej prowincji braćmi, którzy potrafią się pochylić nad problemami, którzy potrafią zrozumieć i którzy rzeczywiście razem z prowincjałem podejmują potem wysiłek dźwigania tych trudów i ciężarów. Pamiętajcie również o tych tajemnicach, które was obowiązują jako definitorów, aby z definitoriów nic tam gdzieś nie wyciekało, ale żebyście mieli tę odwagę zachować tajemnicę, abyście byli godnymi zaufania dla braci. I to jest ogromnie ważne i tego wam życzę. Niech zatem, drodzy bracia, ta Rada Prowincjalna będzie taką radą zjednoczoną wokół Chrystusa, niech będzie zjednoczoną wokół prowincjała i służcie tej prowincji, bo naprawdę warto. Bracia was po to powołali, abyście z radością służyli, zaufali wam, więc bądźcie godnymi tego zaufania. I niech Pan wam błogosławi i naprawdę twórzcie jedność, bo tego dzisiaj bardzo potrzebujemy. Tego potrzebuje świat, tego potrzebuje Kościół, tego każda prowincja potrzebuje, bo tylko wtedy, kiedy jest jeden cel, chociaż są różne punkty patrzenia, bo muszą takie być, ale byśmy do tego jednego celu dążyli. Tego wam z całego serca życzę i niech Pan wam błogosławi w waszej pracy, w waszej posłudze, w waszej służbie.